Ach, taka piękna pogoda. Szkoda, że będę musiał dzisiaj porozmawiać na dość trudne i poważne tematy. Ptaszki ćwierkają, słoneczko świeci. Niemniej musimy o tym porozmawiać. Cześć wszystkim. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Muzyka na Kółkach. Ja nazywam się Piotrek i dzisiaj sobie porozmawiamy o dyskryminacji osób z niepełnosprawnościami, ponieważ dzień, w którym ten filmik publikuję, czyli 5 maja, jest Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób z Niepełnosprawnościami. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak wygląda dyskryminacja osób z niepełnosprawnościami w naszym społeczeństwie. Opowiem Wam także, jak to wyglądało w moim przypadku, a także przedstawię sposób, jak walczyć z dyskryminacją. Tak więc zapraszam Was serdecznie na dalszą część filmiku. Na ogół rzecz biorąc, dyskryminacja nie bierze się znikąd. Jest to efekt kuli śnieżnej różnych wypadkowych, np. stereotypów, mitów czy uprzedzeń, a także stygmatyzacji danych cech w różnych grupach, w tym wypadku osób z niepełnosprawnościami. I takim podstawowym, można powiedzieć, czynnikiem wpływającym na powstawanie stereotypów wobec tej grupy jest brak przystosowania architektonicznego danego obszaru, na którym żyją osoby z niepełnosprawnościami oraz osoby w pełni sprawne. Trzeba jasno powiedzieć, iż brak tej dostępności powoduje zamknięcie się osób z niepełnosprawnościami w swoich domach, w swoich twierdzach i oddzielenie jednej grupy od drugiej, co nawarstwia stereotypy wobec osób z niepełnosprawnościami. Można tak żartobliwie ująć, że stąd stereotypy wyszli, bowiem jeżeli nie ma przystosowanej, nie wiem, na przykład kawiarni, baru, restauracji czy kina bądź galerii sztuki, to osoby z niepełnosprawnościami nie będą z tego korzystać, a więc nie będzie można ich tam znaleźć. Zasadniczo część budynków oczywiście musi być dostosowana, ponieważ wymaga tego prawo, zarówno polskie, jak i europejskie. Niemniej trzeba przyznać, że wiele rzeczy jest zrobionych na tak zwany odwal się. Możecie właśnie na tych zdjęciach zauważyć to, że te podjazdy są właśnie tego typu. No ale jakby ktoś zapytał, to oczywiście nie. No podjazd jest. Wszystko jest, no. Ale że na przykład nie ma pętli akustycznych w dyskotekach czy klubach dla osób głuchych, czy nie ma też dostatecznego dostosowania dla potrzeb osób niewidomych, to już nikogo nie obchodzi, no bo po co? Ważne, że podjazd jest, że pokazany, że jest dostosowany, proszę, ale jaki on jest, to nie wiadomo.
W związku z czym może powstać wiele mitów, co prowadzi dalej do uprzedzeń, dyskryminacji i tak dalej. I teraz mam dla Was takie zadanie. Zamknijcie oczy, wyobraźcie sobie osobę z niepełnosprawnością. Kogo widzicie? Człowieka na wózku, o kulach, może z białą laską, może osobę głuchą. Czy widzicie w niej na przykład dobrego przyjaciela, pracownika, szefa, bądź też artystę lub małżonka, bądź też rodzica? To już zostawiam Wam, abyście sobie sami na to pytanie odpowiedzieli, we własnym sumieniu rozstrzygnęli tę kwestię. Trzeba przyznać, że dyskryminacja ma wiele twarzy, wiele odcieni i spektrum może być bardzo szerokie. I mamy na przykład takie dwa ekstrema, czyli z jednej strony może być to dyskryminacja taka jawna, odkryta, czyli wyzwiska, poniżanie i tak dalej. Natomiast z drugiej strony mamy dyskryminację taką wręcz, można powiedzieć, robioną w białych rękawiczkach. Często bardzo nieświadomie, bowiem intencje są dobre, natomiast można powiedzieć, że czasami przejawia się to w dyskryminację. Chodzi tu przede wszystkim o litość, a także robienie takiego superbohatera z osoby z niepełnosprawnością. Weźmy sobie taką czynność jak robienie prania. Zasadniczo niepełnosprawność jest różna i też stawia przed każdym inne bariery. Jedną, a osoba może wykonać taką czynność jak pranie, druga nie. I to jest całkowicie normalne, bowiem tak jak już wspomniałem, bariery mamy różne i jest to kwestia indywidualna, czy taką czynność jesteśmy w stanie wykonać, czy też nie. Jeżeli dana osoba niepełnosprawna wykonuje daną czynność, czyli robi te pranie, no to jak powinna zareagować osoba postronna, która gdzieś tam z boku się krząta, powiedzmy? Powiedzieć: spoko, nie ma sprawy. A nie gratulować i mówić: jesteś super, jesteś najlepszy, robisz pranie, super, taki trzymaj. Natomiast jeżeli robimy coś takiego jak, nie wiem, Praca. Jesteśmy w czymś dobrzy. Możemy gratulować innym tego, że ktoś do czegoś doszedł własnymi siłami, a nie tak po prostu, bo o, robię pranie, jest super. To nie powinno tak wyglądać. Natomiast chcę wam teraz jeszcze opowiedzieć, czy ja w swoim życiu byłem kiedykolwiek dyskryminowany. Oczywiście, no zdarzały się takie przypadki, które mogę policzyć na palcach rąk. Niemniej takim najnowszym przypadkiem było wrzucenie filmiku winylowe na portal wykop.pl. No i powiem, posypało się tam dużo komentarzy, ponieważ filmik dostał się na stronę główną, natomiast było też kilka negatywnych, było też trochę hejtu. I jeden komentarz przykuł moją uwagę, że dostał się na główną z tego względu, że po prostu jestem niepełnosprawny. I w sumie mógłbym się z nim zgodzić, ponieważ no, mogło tak być, nie przeczę temu. Myślę, że nie było to jakieś cudo, ale też nie było jakiejś tragedii. Tak w sumie mógłbym się z nim zgodzić, tak jak mówię. Gdyby nie to, że sam po prostu doczepił się do mojej niepełnosprawności, co po prostu zdyskwalifikowało tę jego wypowiedź do zwykłego hejtu. I powiem wam tak, kiedyś takie rzeczy brałem głęboko do serca, teraz po prostu chcę wam opowiedzieć to jako anegdotę, z którą się spotkałem.
Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, ponieważ oprócz bycia blogerem oraz raczkującym youtuberem jestem także DJ-em oraz producentem muzycznym. I muszę Wam przyznać, że zawsze starałem się promować swoją muzykę, a nie niepełnosprawność. I nigdy nie chciałem wybijać na swojej niepełnosprawności, tylko być uznanym DJ-em oraz producentem, a nie traktowany jako jedynie osoba z niepełnosprawnością, która gra z winyli i robi muzykę.
Idąc dalej, chcę wam opowiedzieć, jak walczyć z dyskryminacją osób z niepełnosprawnościami. Przede wszystkim normalizować cały temat. Normalizować w tym sensie, że podchodzić do osób z niepełnosprawnościami normalnie. Osoby niepełnosprawne nie są święte. Mają też swoje za uszami. Jesteśmy jak każdy inny człowiek, tylko po prostu niektórzy zamiast nóg używają kółek, zamiast wzroku psa przewodnika, bądź innych zmysłów. Jeżeli coś nawalimy, to krytykujcie, bo tu należy zwracać uwagę, a nie klepać po główce, że jest wszystko ok, bo ty jesteś inwalida, tobie się należy specjalne traktowanie. Nie, to nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, aby nie krzywdzić człowieka ze względu na jego stan zdrowia, stan umysłu.
Ale też nie należy przesadzać ze specjalnym traktowaniem i wywyższaniem go, robienia z niego Spidermana czy Bóg wie kogo. Myślę, że to przez normalizowanie grupy społecznej może się to udać. I już tylko nie chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, to chodzi o wszystkie inne grupy. To tyle ode mnie na dziś. Jeśli się podobało, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem, a także do subskrypcji. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko, hej!